Panie i panowie, którzy każdego miesiąca z uwagą sprawdzacie konto bankowe i wypatrujecie przelewu z ZUS. Dzisiejsza rozmowa jest dla was wyjątkowo ważna. Nie dlatego, że chcę was straszyć, ale dlatego, że wreszcie można mówić o konkretach, a nie o plotkach, domysłach i sensacyjnych nagłówkach. Rok 2026 zbliża się szybciej, niż się wydaje, a razem z nim wraca pytanie, które od tygodni nie daje wielu seniorom spokoju, czy 13 i 14 emerytura są naprawdę bezpieczne, czy jednak coś może się jeszcze zmienić. W ostatnich dniach rząd oficjalnie zabrał głos i to, co powiedział, dla jednych jest uspokajające, a dla innych rodzi kolejne pytania. Dlatego proszę Was o jedno, jeśli obejrzycie tylko połowę tego materiału albo przewiniecie go w środku, możecie nie zrozumieć całości i wyciągnąć błędne wnioski. Nazywam się Dawid i od lat wyjaśniam seniorom sprawy związane z ZUS-em prostym, ludzkim językiem. Dziś nie będzie zgadywania ani może tak, może nie. Już teraz w hoku powiem Wam jasno, 13 emerytura w 2026 roku ma zostać wypłacona wszystkim emerytom w pełnej wysokości, a 14 emerytura również jest planowana, ale według zasad, które nie dla każdego oznaczają tę samą kwotę. To są fakty, które rząd potwierdził. Ale diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach, w terminach, progach dochodowych, potrąceniach i tym, kto realnie zyska, a kto może dostać mniej, niż się spodziewa. Być może zastanawiacie się teraz, skoro decyzje są już znane, to dlaczego wciąż mówi się o niepewności? Dlaczego media nadal straszą seniorów? Odpowiedź jest prosta, wiele osób nie mówi całej prawdy albo mówi tylko jej fragment. A fragment informacji bywa gorszy niż brak informacji. Już za chwilę dowiecie się, kiedy dokładnie ZUS planuje wypłaty w 2026 roku, jaka kwota może realnie wpłynąć na rękę, a także czy dodatkowe pieniądze mogą wpłynąć na inne świadczenia, które otrzymujecie. To są rzeczy, o których rzadko mówi się głośno, a które mogą zadecydować o waszym domowym budżecie. Jeśli teraz myślicie, że to już wiem albo to mnie nie dotyczy, zatrzymajcie się na moment. Wielu emerytów było przekonanych, że znają zasady, a później byli zaskoczeni potrąceniami albo tym, że dostali mniej, niż oczekiwali. Właśnie dlatego tak ważne jest, aby obejrzeć ten materiał do końca, bez przerywania, bez przeskakiwania. Tylko wtedy całość zacznie mieć sens. Zostańcie ze mną do ostatniej minuty, bo krok po kroku pokażę Wam, co w 2026 roku jest pewne, co zależne od Waszej emerytury i na co warto się przygotować już teraz. Jeśli ten temat jest dla Was ważny, kliknijcie przycisk subskrypcji i zostawcie łapkę w górę. To pomaga mi docierać do kolejnych seniorów, którzy też chcą spać spokojnie. A teraz przejdźmy dalej, bo to, co za chwilę usłyszycie, może zmienić sposób, w jaki patrzycie na 13 i 14 emeryturę w 2026 roku. Skoro jesteśmy już razem i wiemy, że 13 i 14 emerytura w 2026 roku według obecnych deklaracji rządu mają zostać wypłacone, czas przejść spokojnie przez wszystkie szczegóły, które dla wielu emerytów są jeszcze niejasne albo po prostu budzą niepokój. Bo jedno to usłyszeć w telewizji krótką informację, a drugie to naprawdę zrozumieć, co to oznacza dla konkretnej osoby, dla jej portfela, rachunków i codziennego życia.
I właśnie dlatego tak wielu seniorów wciąż zadaje pytania, dzwoni do ZUS, czyta internet i nie zawsze znajduje jasne odpowiedzi. Teraz spróbujmy to wszystko uporządkować. Zacznijmy od 13. Emerytury, bo to świadczenie, które dla większości seniorów jest już dobrze znane i traktowane niemal jak stały element roku. Według aktualnych informacji rządowych 13. Emerytura w 2026 roku ma zostać wypłacona wszystkim emerytom i rencistom bez względu na wysokość podstawowego świadczenia. Oznacza to, że nie obowiązują tu żadne progi dochodowe, żadne limity i żadne wnioski. Jeśli ktoś ma prawo do emerytury lub renty wypłacanej przez ZUS, KRUS lub inny organ emerytalny, to 13. Emerytura przysługuje mu automatycznie. To bardzo ważne, bo wciąż pojawiają się obawy, że trzeba będzie coś zgłaszać albo że część osób zostanie pominięta. Nic na to nie wskazuje. Kwota 13. Emerytury jest równa najniższej emeryturze obowiązującej w danym roku. W 2026 roku jej dokładna wysokość zależeć będzie od marcowej waloryzacji, ale mechanizm pozostaje ten sam. To oznacza, że każdy emeryt dostaje taką samą kwotę brutto, niezależnie od tego, czy jego podstawowa emerytura wynosi 1800 zł czy 4500 zł. Oczywiście trzeba pamiętać, że mówimy o kwocie brutto, od której potrącana jest składka zdrowotna i w niektórych przypadkach zaliczka na podatek dochodowy. Dlatego kwota na rękę może się różnić w zależności od indywidualnej sytuacji podatkowej. Wypłata 13. Emerytury planowana jest tradycyjnie razem z marcową emeryturą. Oznacza to, że seniorzy otrzymują ją w swoim standardowym terminie wypłaty razem z miesięcznym świadczeniem. Dla wielu osób jest to bardzo wygodne rozwiązanie, bo nie trzeba czekać na osobny przelew ani zastanawiać się, czy pieniądze dotarły. Po prostu w marcu na konto wpływa wyższa kwota. Teraz przejdźmy do 14. Emerytury, bo to właśnie ona budzi najwięcej emocji, pytań i nieporozumień. Rząd potwierdził, że 14. Emerytura w 2026 roku również jest planowana, ale jej zasady są inne niż w przypadku 13. To świadczenie ma charakter bardziej socjalny, czyli skierowane głównie do osób z niższymi emeryturami. I tutaj kluczowe znaczenie ma wysokość podstawowego świadczenia emerytalnego. Pełna 14. Emerytura przysługuje osobom, których emerytura lub renta nie przekracza określonego progu. Jeśli świadczenie podstawowe jest wyższe, 14. Emerytura jest stopniowo pomniejszana, a przy bardzo wysokich emeryturach może w ogóle nie przysługiwać. Ten mechanizm był już stosowany w poprzednich latach i według zapowiedzi ma obowiązywać również w 2026 roku. Dlatego tak ważne jest, aby każdy senior spojrzał na swoją własną sytuację, a nie porównywał się tylko z sąsiadem czy znajomymi. Wypłata 14. Emerytury planowana jest zazwyczaj we wrześniu razem z miesięcznym świadczeniem. To termin, który dla wielu osób ma duże znaczenie, bo przypada na czas zwiększonych wydatków, przygotowania do sezonu grzewczego, zakupy jesienne, pomoc wnukom związana z rozpoczęciem roku szkolnego.
Dodatkowe pieniądze w tym okresie potrafią realnie odciążyć domowy budżet. Bardzo istotną kwestią, o której nie zawsze mówi się głośno, są konsekwencje podatkowe i wpływ dodatkowych emerytur na inne świadczenia. 13 i 14 emerytura wliczane są do rocznego dochodu. Dla większości seniorów nie oznacza to problemów, bo ZUS automatycznie pobiera należne zaliczki. Jednak w niektórych przypadkach może się okazać, że dodatkowe pieniądze powodują przekroczenie progu dochodowego przy innych formach wsparcia, takich jak dodatki mieszkaniowe czy świadczenia z pomocy społecznej. Dlatego osoby korzystające z takich form pomocy powinny zachować szczególną ostrożność i w razie wątpliwości skonsultować się z odpowiednim urzędem. Często pojawia się też pytanie, czy osoby dorabiające na emeryturze mają prawo do 13 i 14 emerytury. Odpowiedź brzmi tak. Sam fakt podejmowania pracy nie pozbawia prawa do tych świadczeń. Liczy się status emeryta oraz wysokość podstawowej emerytury, a nie dodatkowe dochody z pracy. To ważna informacja, bo wiele osób obawia się, że aktywność zawodowa może je czegoś pozbawić. Nie można też pominąć tematu plotek i niepokoju, które pojawiają się przy każdej dyskusji budżetowej. Warto pamiętać, że rozmowy o finansach publicznych są normalnym elementem funkcjonowania państwa. To, że pojawiają się różne pomysły i opinie, nie oznacza automatycznie, że świadczenia zostaną zlikwidowane. Na dziś oficjalne stanowisko rządu jest takie, że 13 i 14 emerytura w 2026 roku są zabezpieczone. Jeśli w przyszłości miałyby nastąpić zmiany, seniorzy powinni być o nich informowani z wyprzedzeniem przez oficjalne kanały. Na koniec warto powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bardzo ludzką. Dodatkowe emerytury to nie luksus. Dla wielu osób to realna pomoc, która pozwala zapłacić rachunki, kupić leki, odłożyć coś na nieprzewidziane wydatki albo po prostu poczuć większy spokój. Dlatego tak ważne jest, aby decyzje w tej sprawie były jasne i komunikowane w sposób zrozumiały. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że naprawdę zależy Wam na zrozumieniu całego obrazu, a nie tylko na krótkich hasłach. I właśnie o to chodzi. Spokojna wiedza daje spokój w codziennym życiu. A w kolejnej części dokładnie omówię, na co seniorzy powinni zwrócić uwagę w nadchodzących miesiącach i jak najlepiej przygotować się finansowo na 2026 rok. Warto też pamiętać o kwestiach praktycznych, które często są pomijane w mediach, a które mogą realnie wpłynąć na komfort korzystania z dodatkowych świadczeń. Na przykład wielu seniorów zastanawia się, jak 13 i 14 emerytura będą wpływać na wspólne gospodarstwo domowe, jeśli kilka osób w rodzinie otrzymuje te dodatki. W takich sytuacjach warto prowadzić prostą kalkulację, sumować wszystkie wpływy z ZUS, uwzględnić potrącenia podatkowe i składki zdrowotne, a także planowane wydatki, żeby mieć pełny obraz sytuacji finansowej na nadchodzące miesiące. Równie istotne jest planowanie oszczędności. Nawet jeśli dodatkowe świadczenia są dla Was pełną kwotą, warto odłożyć część pieniędzy na czarną godzinę. Niespodziewane wydatki, NP naprawa sprzętu AGD, zakup leków czy drobny remont mogą pojawić się w każdej chwili, a dzięki 13 i 14 emeryturze możecie je pokryć bez naruszania podstawowego budżetu miesięcznego.